Bęben się zatrzymał i bu! Jagódka, losuj.
<laughs> Ciągle zmienia.
Brawo, masz dwie.
Ale ciągle tej nie puszcza.
Uwaga, wielkie losowanie, wielkie losowanie. Bęben maszyny losującej się zatrzymał. Bu! Masz dwie! Tak, masz dwie! Pokaż, gdzie masz foremeczki? Gdzie masz foremeczki? Masz, tak.
<laughs>
Uwaga, wielkie losowanie. Wielkie losowanie. Bęben maszyny losującej się zatrzymał. I bu!
Zmienia ciągle. Ona później to znaczy. Szybko, szybko, szybko. Zmieniaj, zmieniaj, bo już nie ma czasu, nie ma. Nie ma.
Uwaga, teraz bardzo wielkie losowanie. I uwaga, bu!
No.
Ale nie zabieraj jej, Iga, czy może przez chwilę być samodzielna? Przełóż sobie, tak. Przełóż sobie i bu! Jest! Mam, tak! Jagódka, pokaż, pokaż, co ty masz. No tak. Uwaga, pół! I wymiana.
Gdzieś puściła tą małpę.
Pokaż, co ty masz. Ojoj, dwie foremeczki. Uwaga, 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 pum!
<laughs> Zobacz, jakiś jednym palcem zrobić. Zresztą małpę.
No i znowu to samo. Jak siedzi, jest jej łatwiej. Uwaga, uwaga, uwaga. Pum! No, zbieraj, zbieraj, zbieraj. Jest! Co masz, Jagódka? Pokaż, pokaż. Mmm. Mmm.
Mówiłam tacie, że będzie.
Ach, pokaż.
A znowu ta małpa.
Co masz, Jagódka? A gdzieś czerwone zniknęło. Czerwone jeszcze było.
Jakie czerwona? Raz, dwa, trzy, cztery.
Pięć. No bo nawet sześć było.
Sześć było. Sześć. Królik zniknął.